Teraz chciałabym zaprosić Was na taki niezobowiązujący filmik o akcesoriach dla zwierząt. Jak wiecie, mam w domu dwa psy, dwa szalone psy, a raczej suki. Są to tak zwane kluski moje. Lili i Figa, akurat obydwie myślałam, że jakoś bardziej czynnie będą uczestniczyły w tym filmiku, jako że jest związany tematycznie bardzo z nimi. Natomiast o dziwo moje dwa szalone kudły sobie teraz śpią. Lili śpi na parapecie, nie widzicie, Figa leży tutaj gdzieś koło mnie. Myślę, że to ta pogoda, w ogóle dzisiaj też się obudziłam ze straszną migreną i no w końcu mamy jesień, ale nie jestem zbyt szczęśliwa z tego powodu. Dobrze, taki filmik o akcesoriach, ponieważ no, mam lekkiego bzika na punkcie moich psów, może nawet nie lekkiego, tylko dużego, zapewne wielu osobom się to nie spodoba. Natomiast myślę, że tak za bardzo nie szaleję na ich punkcie, jeżeli chodzi o rzeczy, które im kupuję i no, na pewno są ważną częścią mojego życia, jako że nie mam dzieci, natomiast myślę, że traktuję je jak po prostu członków rodziny, ale wiem, że to są zwierzęta, a nie ludzie. Dobrze, już nie gadam tych głupot. W ogóle nie wiedziałam, co umieścić na takim filmiku o akcesoriach dla zwierząt. Chciałam jeszcze pokazać Wam smakołyki, w ogóle gdzieś mam ubranka dla Lili, ponieważ no tak, muszę ją ubierać. Wiem, że wiele osób nie zgadza się z ubieraniem zwierząt, natomiast Lili ma włos, nie ma sierści, nie ma podszerstka, więc już nawet o tej porze, jeżeli temperatura zbliża się już do zera, ona marznie, po prostu marznie i się przeziębia. Już nieraz była przeziębiona. Dlatego też muszę ją ubierać jesienią i zimą i wczesną wiosną, nawet latem, jak była po operacji usunięcia nerki i były deszczowe, zimne dni, to musiałam jej zakładać polar, ponieważ no, po prostu marzła i wiadomo, że wtedy organizm po takiej operacji jest osłabiony, bardzo łatwo się przeziębia, łapie jakieś infekcje, więc wolałam nie ryzykować. Wspomniałam, że nie wiedziałam, co Wam pokazać, bo po prostu tego jest tyle i stwierdziłam, że skupię się głównie na takich rzeczach typu obroże, smyczy, znaczy nie, smyczy nie pokażę, ale jakaś taka pielęgnacja oprócz kosmetyków, obroże, szelki i inne rzeczy. Miałam jeszcze pokazać smakołyki, ale one mają tyle różnych smakołyków, zresztą zaczęłabym je tutaj znosić, to one by zwariowały i byłyby nici ze skręcenia tego filmiku. Okej. Więc tak, zaczynamy. Pierwszym w ogóle sklepem, jak Lili do mnie trafiła, gdzie zaczęłam namiętnie kupować dla niej obroże, był sklep internetowy 4Kids.eu. Mają bardzo fajne wzory obróż. Pierwszą obrożą, którą jej kupiłam i jest bardzo fajna, właśnie nie wiem, dlaczego jej w ogóle nie używam. Jest taka obroża z takiej jakby gumy, więc nie brudzi się, wystarczy ją, jeśli tam uświni, to wystarczy ją przetrzeć, ponieważ no to jest taka odlana w jakiejś tam gumie czy coś takiego. Śliczny wzór, takie kwiatki. Muszę właśnie zacząć je nosić. Znaczy przypuszczam, że nie zakładam jej, ponieważ no nie lubię obroży paskowych, tylko lubię takie zatrzaski, ponieważ szybko się je zakłada i ściąga, więc ta obroża tak sobie leży, ale jest naprawdę fajna, bo właśnie nie brudzi się, jest taka akurat dla psa. Co to jeszcze mamy? Ach, w ogóle to część obróż dziewczyny mają na sobie.
No tak, dobra, to zaczynamy. Zaszalałam i w zeszłym roku na Halloween też jej kupiłam obroże w takie duszki. I to jeszcze miałam gdzieś świąteczną obrożę w Rudolfy, ale ona była tak dosyć taka szeroka i zaczęłam ją zakładać Fidze i gdzieś ją też położyłam i nie wiem gdzie. A kolejną obrożą Lili ze sklepu Furkids EU jest taka obroża w takie kolorowe puzzle. Bardzo lubię ten wzór. Z tego samego wzoru sobie wzięłam zawieszkę do kluczy, więc naprawdę, naprawdę go lubię. Fajna, kolorowa, one są z materiału, więc dosyć szybko się brudzą, ale wtedy bez problemu mogę je wrzucić do pralki i wyprać. To jeżeli chodzi o obrożę dla Lili, obrożę dla Figi. W zasadzie na Furkids EU kupiłam tylko dwie obroże dla Figi i chyba w ogóle Figa ma tylko dwie obroże. Jest to taka obroża, takie śmieszne żabki, zielona, taka radosna. Jeszcze jedna obroża Figi, którą ma ona na sobie, to musimy ją zawołać. Chodź Fiśku, chodź się pokażesz, chodź kochanie, chodź Klusko, chodź pokażesz, jaką masz piękną obrożę, tak. Już ją ściągniemy, tak. Och. Figa jest nieśmiała. O, taka w kolorowe paseczki, nie jest zbyt wybitny ten wzór, ale wesoły, radosny, kolorowy. Figu się lubi, tak? No Juszku, zaspana jesteś, tak? O Jezu. Jaka zaspa... Oj, czekaj, włoski ci przyczepnę. A dobra. Kluska. No, kawał kluski z niej. Druga kluska też się obudziła i się potargała. A tu. O, to są moje dwie kluski. Moje kluski. Pomachajcie wszystkim. Tak? No i już. Sio. Dobra, jeżeli chodzi o obroże, to by było na tyle. Teraz... Nie wolno. Teraz koniec obróż, czas na szelki. Ja w ogóle dużo z nimi chodzę na smyczy, to znaczy idę do moich rodziców, do mojej siostry, czy gdzie indziej, to zawsze chodzę z nimi, ponieważ rzadko je zostawiam w domu. Tam, gdzie mogę, to je zabieram i one są takie, że lubią między sobą konkurować. I zawsze jak idę z nimi na smyczy, to ciągną się jak głupie, zwłaszcza Lili, która chce być zawsze pierwsza, zawsze chce być przed Figą i zawsze wszelkie obroże po prostu ją dławiły. Zaczęła się krztusić, kaszleć i dlatego postanowiłam, że z takim bólem serca, ponieważ obroże są tańsze, nie mogę ich kupować więcej, natomiast postanowiłam zrezygnować z obróż na rzecz szelek. I pierwszymi szelkami, jakie zamówiłam kluskom, były szelki w sklepie Dog Style. Jest to sklep internetowy, w którym kiedyś zamówiłam Lili obroże i smycz. Teraz zamówiłam obu dziewczynom szelki. Lili ma takie szelki.
Nie zobaczycie pewnie tutaj wzoru, ale jest to takie śmieszne potworki na turkusowym tle, szyte na limonkowej taśmie. Bardzo fajne właśnie, że to jest taka taśma, a nie zwykły materiał, ponieważ tak szybko się nie brudzi, bardzo łatwo to się czyści. To szelki typu guard, czyli mamy tutaj takie dwie obroże połączone dwoma paskami. Bardzo wygodne, Lili się w nich nie dławi. Oczywiście dla Figi też wzięłam te szelki. Figa jako troszeczkę starsza panienka dostała wzór z kwiatkami na takim turkusowym tle, również typu guard, więc obydwie mają dosyć podobną tonację kolorystyczną. Te szelki się świetnie sprawdzają. Ostatnio znowu poszalałam na nowy sklep, bo ja w ogóle zamiast sobie coś kupić, zawsze kupuję coś kluską. Ostatnio dałam sklep martisklep.com.pl albo samo.pl. Wkleję Wam w ogóle linki do tych sklepów, gdzie kupuję obroże i szelki. I urzekły mnie wzory. I urzekły mnie wzory, które oferuje ten sklep, jeżeli chodzi o smycze i jeżeli chodzi o obroże i o szelki. Niestety nie mają szelek typu guard, dopiero nad nimi myślą. Mają szelki typu komfort, za którymi nie przepadam, ponieważ nie wiem, czy źle je reguluję, ale moje psy potrafią z nich wyjść. Myślę, że to jest kwestia bardziej złej regulacji jeszcze tych pasków, ponieważ tutaj są trzy paski do regulacji. Wyglądają one tak. W ogóle zobaczcie, jaki świetny wzór. Bo tak mi się spodobały te czaszki. To są czaszki z różową kokardką, że jednej i drugiej zamówiłam taki sam wzór, tylko po prostu Lili wzięłam na taśmie takiej róż cerise, a Figa dostała fuksję. Te szelki wyglądają troszeczkę inaczej. Zapinane są tutaj właśnie na plecach. Tu jest przednia, tutaj mamy pieska. Tu są łapki pieska, a tu się przypina smycz. Nie przypadam za właśnie szelkami typu komfort, bo to są właśnie typu komfort. Natomiast myślę, że właśnie moja niechęć wynika z tego, że po prostu dobrze ich jeszcze nie dopasowałam do moich kluseczek. Ale wzór jest po prostu fantastyczny. Jak tylko Martis wypuści szelki typu guard, to na pewno jeszcze jakiś wzór kupię, chociaż już to będzie trzecia para szelek, a one nie są zbyt tanie. Ale no zobaczę, <laughs> może zaszaleję, ale to już będą ostatnie szelki, co dziewczynki. Oj, Figusia tutaj sobie leży, tak. Okej, szelki mamy za sobą, wszystko nam tu sprawnie idzie, tak? Och jej, och moje pieszczoszki, one są takie, jak się obudzą, to muszą po prostu być przy mnie. Oj, pewnie, tak, no chodź. Ojej, moje piśki, moje piśki, moje. A Lilo, gdzie tu włazi? Chodź tu.
Och, och, zazdrośnica. Ale sobie gada. Piśka jest taka zazdrosna o Lili, niedobra. Jak tylko pogłaszczę Lili, to ona zaraz protestuje, tak. A Lili cię tak kocha, myje ci oczka i uszka ci myje, tak, dzieciaczki. Niedobre. No już, już nie przeszkadzajcie pani, tak? Już? Ojej, co to są? Co to są wasze rzeczy? Właśnie. Zabieramy się teraz za pokazanie Wam akcesoriów do czesania, bo jeżeli chodzi o czesanie, to mamy tego całkiem sporo. Nawet ja chyba nie mam tylu grzebieni i szczotek, co te małpy moje kudłate. O, jak ją myjesz ślicznie. Och, dobra. Zacznę od tego, że moja stara szczotka Tangle Teezer, która jest zdezelowana, już mam nową, jest świetna, jeżeli chodzi o czesanie Lili. Tylko Lili ma troszeczkę za długie i za gęste włosy, dlatego też nie rozczeszę całkowicie jej tą szczotką. Ona ją lubi bardziej jako taki masaż, ale jeżeli chodzi o rozczesywanie, to się nie nadaje. Zawsze zostaje troszeczkę tam kudełków pokudłaconych, tak? Ojej, ojeja. Dobra, na początku jak Lili do mnie trafiła, nie wiedziałam, jakie szczotki mam kupować i kupiłam na przykład taki grzebień obrotowy i usłyszałam, że to jest bardzo zła w ogóle decyzja, jeżeli chodzi o akcesoria dla zwierząt. Nie wiem dlaczego, już go teraz nie używam. Później rozmawiając na jakimś forum z hodowcami hawańczyków, bo Lili jest właśnie hawańczykiem, tak, nie będę cię czesała, małpko, nie, nie będę, nie. Tak. Tak. O, moje dzieciaki. Sobie leżą na moich kolanach obydwie. Tak, też do ciebie coś nie. Poradzili mi o wiele, wiele, o Boże, kochany, wiele droższe akcesoria. Szczotka, to jest akurat szczotka Mars. Polecono mi szczotkę Maxipin, coś takiego, natomiast jej nie było i pracownica sklepu, która do mnie zatelefonowała, powiedziała, że ta jest równie dobra, natomiast ja nie potrafię nią czesać, nie wiem, dlaczego ma dłuższe te piny. Kosztowała prawie 50 zł, więc wyobraźcie sobie w ogóle, naprawdę sobie bym nie kupiła tak drogiego akcesorium do czesania. I grzebień, to jest chyba firma Greyhound, taki metalowy, dwustronny, z jednej strony ma troszeczkę gęściejsze. No ten grzebień jest fajny, też kosztował niemało, ponieważ 35 zł, coś takiego. Natomiast jest bardzo fajny do rozczesywania wszelkich takich jakichś sfilcowań, dreadów. No, pieski za nim nie przepadają, ponieważ trochę ciągnie te włoski. Ja staram się zawsze przytrzymać, żeby ich tak nie ciągnąć. Ale naprawdę świetnie sobie radzi z wszelkimi takimi właśnie sfilcowaniami, kołtunami, czy to u Figi, czy to u Lili, ponieważ... O, teraz tyle wyczesałam Fidze. Ponieważ Figa też sobie ma tutaj kołtunki, zwłaszcza w uszach, ponieważ Lili ją zawsze złapie, wymiętosi jej te uszy i zawsze ma pełno jakichś takich... O, widzicie? Okropieństwo.
Ach, jestem z powrotem. No tak, och jej, ale ty to jesteś pieszczocha. Figa w zasadzie oprócz tego właśnie grzebienia, który sobie współdzieli razem z Lili, ma coś takiego jak Furmaster. Kupiłam go na stronie Zooplus. Jest to takie zgrzebło do wyczesywania głównie podszerstka, ale też również włosów z wierzchu. Jest taki lekko, on tak trochę skrobie. Takie, słyszycie takie skrobanie? O, poskrobałam trochę figę i już tyle włosków nam się wyczesało. Ona za tym nie przepada. Natomiast bardzo właśnie fajnie wyczesuje. Ona, właśnie jeżeli chodzi o figę, ona dosyć sporo lnieje. Lili jako posiadaczka włosów, a nie sierści, nie lnieje mi, dlatego też muszę ją czesać praktycznie codziennie, co jest utrapieniem, ponieważ Hawańczyk nie lubi czesania. Dzięki pokazałyśmy, czy wam czeszę te wasze kudły niedobre, te wasze niedobre kudły. Ona, och ty małpo. Tak, ja też cię kocham, ale nie liż mnie. Tak, bo kosmetyki zlizujesz mi z twarzy, będzie później ci brzuszek bolał. Dobra. Czasami mamy za sobą pielęgnacja, szampony, do tego nie będę wam pokazywać. Myję je szamponem dla dzieci Baby Dream z Rossmanna, ponieważ ma krótki skład, nie ma jakichś takich SLS-ów, jakichś takich rzeczy, które mogą, no po nim się faktycznie nie drapią. Miałam wcześniej renomowane szampony, które tam były polecane na stronach, czy na Dogomanii, czy na stronach właśnie z pielęgnacją psów, to nie dość, że było bardzo drogie, to ten skład nie powalał, no i Lili ma w ogóle wrażliwą skórę i ona po nim się drapała. Teraz jakoś nie. Ostatnio też mam dosyć problemy z uszami, nie wiem, dosyć szybko jej się brudzą, mimo że ją często kąpię i czyszczę te uszy, to muszę jej właśnie zalewać co jakiś czas takim płynem Otosol, on jest bardzo dobry do czyszczenia, ponieważ rozpuszcza właśnie się naskórek, woskowinę, brud i tak dalej. Fajny ma też skład, z tego co widziałam. Arnika, rumiany, kolejki i tak dalej, i tak dalej. To jeżeli chodzi o płyn, co tam jeszcze, jeżeli chodzi o te kudły moje niedobre? Kupiłam taki fajny bidon, żeby mieć, jeżeli gdzieś idziemy powiedzmy na działkę, jest upalny dzień. Natomiast mój bidon przecieka, taki felerny jest korek. Nie wiem dlaczego. I go nie używam, chociaż to jest bardzo fajny pomysł. Oczywiście mam przypinany do torebki woreczek na odchody. Co to jest, misiaczku? Tak, tu wasze kubki wędrują, tak. Tak, choć najczęściej z nimi wychodzę nie na spacer poza naszą bramę, tylko na podwórko, które jest zamykane. Mamy tutaj dla piesków specjalną szufeleczkę i tutaj sprzątamy nasze odchody, natomiast jak gdzieś idziemy na spacer, natomiast jeżeli idziemy gdzieś dalej na spacer, to zawsze mam przy torebce takie cudo. Tutaj mamy zapas woreczków, też Trixie.
Co tu jeszcze pokazać? Chyba jeżeli chodzi o te moje kudły, no generalnie skupiałam się na tych obrożach, szelkach, rzeczach do czesania. Zabawek Wam nie pokazuję, bo one zaraz zaczną się tutaj z nimi sobie wyrywać. To jeżeli chodzi o akcesoria, to by było wszystko. Obroże, szelki, przyrządy do czesania i takie drobiazgi. Przysmaków nie pokazuję, bo one zwariują, zabawek również, bo też zwariują. No generalnie sporo tego jest. Jak już wspomniałam, Leny tak nie rozpieszczałam, jeżeli chodzi o akcesoria. Miała jedną smycz, obrożę, miała swoją szczotkę, zabawek miała sporo, natomiast jeżeli właśnie chodzi o jakieś takie smycze, szelki i tak dalej, to nie miała takich cudów jak Figa i Lili. Natomiast może dlatego, że ona tak odeszła, dla mnie to był taki szok i takie straszne przeżycie. I gdy wzięłam Lili, to chciałam jakoś jej to zrekompensować. Nie wiem, czy Lili, bo w sumie co miałabym jej rekompensować? Czy Lenie, i dlatego tak się skupiłam, żeby miała wszystko, a nawet więcej. Teraz tak się troszeczkę uspokojam, jeżeli chodzi o zakupy. No planuję jeszcze jedne szelki, może taki rozdzielnik do smyczy, bo jednak no, prowadzić dwa psy na dwóch osobnych smyczach jest dosyć, dosyć trudno, dlatego też taki rozdzielnik do smyczy im kupię, szelki i jeszcze jedne szelki właśnie tylko typu guard chciałabym, a nie komfort. Jednak te guardy nam bardziej pasują, prawda? Nóżki moje kochane. O, och jejku, och moja Finusia, och jeju, zabrała ci kosteczkę, no widzisz, jaka ty jesteś sierotka. Potwór ci zabrał. No dobrze, <laughs> to by było już. A jeszcze mają swoje łóżeczko, ale oczywiście w nim nie śpią. Znaczy Lili ma swoje łóżeczko, fizycznie kupowaliśmy, ponieważ mamy dosyć zagracony pokój i drugie łóżko, w którym psy by nie spały, a po prostu byłaby to tylko graciarnia ich zabawek. Nie miało to po prostu sensu. Boże, jak mnie boli głowa, dzisiaj straszna pogoda, naprawdę. Oj, chyba muszę wziąć jakąś tabletkę przeciwbólową. Dobrze, to by było na tyle, jeżeli chodzi. Ja pewnie wiele z Was uzna ten filmik za niepotrzebny i stwierdzi, że no, mają trochę tego za dużo. No ale naprawdę te obroże i nie są takie drogie. Szelki są znacznie droższe, natomiast dobrze mieć przynajmniej jedną parę na zmianę. No w sumie już mam na zmianę i generalnie mogłabym nie kupować kolejnych, ale zobaczę, no. Jak wprowadzą guardy i będą jakieś fajne wzory, to może jeszcze zaszalejemy ten ostatni raz. Będziemy żegnać. Pod filmikiem umieszczę linki do tych trzech sklepów Furkids.eu, Dogstyle i martisklep.com.pl. Może coś tam Wam wpadnie w oko ciekawego. Boże, już tak się po prostu dzisiaj plączę, ale po prostu tak mnie boli głowa przez tą pogodę.
Wkleję linki, bo coś tam w oko wpadnie. Naprawdę teraz dla zwierząt jest tyle, tyle różnych rzeczy, że po prostu można dostać oczopląsu. Kiedyś to nie było żadnego wyboru, a teraz po prostu jest taki duży, że człowiek nie może się zdecydować. Mogłabym w sumie jeszcze pokazać ubranka, które kupiłam Lili, ale nie są to jakieś super, hiper wypasione rzeczy, bo niektórzy przesadzają i po prostu takie, no ale psu się krzywda nie dzieje, no po prostu co najwyżej głupio wygląda. Lili ma zwykły taki polarek, tylko że niestety z rękawkami to też uważam za głupotę, bo te rękawki są jednak niewygodne i one się ściągają i po prostu brudzi je. I ma jeszcze kaptur, mimo że prosiłam, żeby kaptura nie szyć, ponieważ uważam, że niepotrzebny jest psu kaptur. A drugie ubranko to jest takie nieprzemakalne, od spodu podszyte polarem na zimę, zapinane po prostu na rzep. Natomiast fasony są bardzo proste i mają te ubranka za zadanie po prostu dawać jej ciepło, żeby nie marzła, a estetyka jest gdzieś tam na drugim miejscu. No dobrze, mam nadzieję, że się do czegoś ten filmik przyda. Linki jak zwykle pod filmikiem do tych trzech sklepów. Serdecznie Was pozdrawiam, dziękuję za oglądanie i idę wziąć tabletkę, bo mi łeb pęka. Cześć, papa. Pożegnacie się? Ej, zrobicie papa? Zrobicie papa. Nie zrobię papa. Ja zrobię papa.